Witamy w kolejnym odcinku Czy chrześcijanin może? Dziewiąty już. Dziewiąty. Dzisiaj kwestia bogactwa, temat całkowicie dla nas abstrakcyjny, ale może pomożemy komuś w tym temacie. Natomiast stwierdziliśmy, że jesteśmy tak zgaszeni dzisiaj i słabi i w ogóle nie mamy wizji, że żeby uratować ten wstęp, może po prostu przeczytam suchara codziennego, na który natrafiliśmy. Jakie miejsce na świecie jest najbardziej demokratyczne? Antarktyda. Dlaczego? Bo lód ma władzę. Dziękuję. Po tym wstępie, który niczego nie uratował, zapraszamy do podsumowania wyników ankiet.
Ja może przypomnę, że w zeszłym odcinku zastanawialiśmy się, czy są takie sytuacje, w których chrześcijanin może nie chodzić do kościoła. To było dosyć skomplikowane.
Tak, wydaje mi się, że dlatego to wpłynęło na wyniki ankiet.
Tak, bardzo ciekawa sytuacja, bo do wczoraj były idealnie wyrównane wyniki. I to nie była kwestia tego, że głosował tylko Darek i ja <laughs> i oddaliśmy po jednym głosie.
A, nie, nie, nie.
Natomiast wczoraj jeszcze kilka osób zagłosowało i na dzisiaj wyniki ankiety wyglądają w ten sposób, że 51,3% z Was jest za tym, że chrześcijanin powinien chodzić do kościoła i nie unikać społeczności z innymi wierzącymi i nie szukać żadnych wymówek. Natomiast 48,7% z Was odpowiedziało, że są sytuacje, kiedy ten kościół można sobie odpuścić.
Dobra, zobaczymy, czy w tym następnym temacie wyniki będą podobne, bo wydaje mi się, że tutaj jeszcze więcej kwestii spornych można byłoby poruszyć. Czy chrześcijanin może być bogaty?
Nie chcę demonizować dzisiaj pieniędzy. Ja osobiście uważam, że pieniądze, jak wiele innych spraw, są neutralne same w sobie. Mogą być użyte do dobrych, do złych celów, ale same w sobie są neutralne. Natomiast Biblia szokująco dużo miejsca poświęca kwestii pieniędzy. Ktoś to policzył, że w Biblii jest chyba ponad 2000 fragmentów, 2000 miejsc, które dotyczą właśnie pieniędzy, dóbr materialnych, bogactwa i tak dalej. Co jest ciekawe, bardzo dużo fragmentów to są fragmenty, które nas ostrzegają. Pierwszy fragment, Ewangelia Marka, rozdział 10. Po spotkaniu z bogatym młodzieńcem Jezus mówi takie dziwne słowa, że prędzej wielbłąd przeciśnie się przez ucho igielne, niż bogaty wejdzie do Królestwa Niebios. I wniosek pierwszy, zresztą wyrażony słowami Jezusa, bogatemu faktycznie jest bardzo trudno wejść do Królestwa Niebios. Zresztą z ludzkiego punktu widzenia jest to w zasadzie niemożliwe. Drugi fragment Ewangelia Mateusza, rozdział 13. Znana przypowieść o siewcy. I wiecie, co jest ciekawe? W wersecie 22 Jezus tłumaczy, że niektórym wierzącym ludziom bardzo ciężko jest wydać jakikolwiek owoc duchowy. Dlaczego? Dlatego, że troski o pewne codzienne sprawy i bogactwo im w tym przeszkadzają. Konsekwencją bogactwa materialnego może być duchowe ubóstwo. Trzeci fragment to pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 6.
Albowiem korzeniem wszelkiego zła jest miłość pieniędzy. Niektórzy, ulegając jej, zboczyli z drogi wiary i uwikłali się sami w przeróżne cierpienia. Umiłowanie pieniędzy powoduje erozję naszej moralności i może nas naprawdę doprowadzić do jakiejś przykrej sytuacji. Co ciekawe, z tego fragmentu też czytamy, że to nie jest tak, że ludzie wiary, ludzie wierzący są automatycznie uwolnieni od miłości pieniędzy. Biblia nie tylko przestrzega nas przed dążeniem do bogactwa, ale zachęca nas do czegoś zgoła przeciwnego, do życia skromnego. I w tym samym fragmencie czytamy: pobożność jest wielkim zyskiem, jeśli jest połączona z poprzestawaniem na małym. Albowiem niczego na świat nie przynieśliśmy, dlatego też niczego wynieść nie możemy. Jeżeli zatem mamy wyżywienie i odzież, poprzestawajmy na tym. I piękna modlitwa z Księgi Przysłów, tudzież z Księgi Przypowieści Salomona. Proszę, nie nawiedź mnie ubóstwem, ani nie obdarz bogactwem. Daj mi spożywać chleb według mojej potrzeby, abym będąc syty nie zaparł się Ciebie i nie rzekł, któż jest Pan. Na zakończenie powiem, że bardzo lubię fragment z listu do Hebrajczyków, końcówkę 11 rozdziału i początek 12. W 11 rozdziale czytamy o bohaterach wiary i między innymi wymieniony jest tam Mojżesz. I czytamy o nim bardzo ciekawą rzecz, że porzucił luksus życia jako książę Egiptu, żeby wytrwale realizować zadanie powierzone mu przez Boga. Dlaczego był w stanie wytrwale realizować to zadanie? Dlatego, że skierował swój wzrok na Bożą zapłatę. To bardzo dobrze koresponduje z początkiem 12 rozdziału, gdzie czytamy, że my sami mamy wytrwale kontynuować nasz bieg, patrząc na Jezusa. I wiecie, to słowo patrzeć, które tak ubogo brzmi w naszym polskim tłumaczeniu, w oryginale znaczy daleko, daleko więcej. Autor listu do Hebrajczyków użył tutaj sformułowania, które oznacza intensywne wpatrywanie się w coś. Patrzenie jak zakochany facet na swoją piękną kobietę. W praktyce oznacza to odwrócenie naszego wzroku od wszystkich innych spraw i skoncentrowanie go tylko na jednym, na osobie Jezusa Chrystusa. I moja opinia jest taka. W naszym życiu nie ma opcji na duchowego zeza. Możemy albo służyć Bogu, albo służyć mamonie. Możemy się albo wpatrywać w nasz skarb w niebie, albo patrzeć na nasze ziemskie bogactwa. I całe wyzwanie polega na tym, że patrzeć na skarb w niebie możemy tylko oczyma naszej wiary, co jest zasadniczo jest dużo trudniejsze niż patrzenie na te ziemskie skarby naszymi cielesnymi oczyma. I może dlatego największe niebezpieczeństwo bogactwa polega na utraceniu z oczu naszej największej motywacji w biegu o niebo.
W Biblii znajdziemy naprawdę sporo bogatych ludzi. W zasadzie Stary Testament jest generalnie naszpikowany ludźmi bogatymi i którzy nawet idąc o krok dalej utożsamiają swoje bogactwo z błogosławieństwem Bożym. I to jak najbardziej jest w zgodzie z tym, co Bóg mówi w Starym Testamencie. Bogactwo równało się błogosławieństwo od Boga. Więc nie będziemy się tutaj zastanawiać nad Starym Testamentem, tam sytuacja była jasna. My żyjemy w czasach Nowego Testamentu. No to zobaczmy, co robił Jezus i jak się zachowywał względem ludzi bogatych. Czy Jezus kiedykolwiek piętnował ludzi za sam fakt posiadania bogactwa czy pieniędzy? No przyjrzyjmy się kilku historiom. Mamy historię z bogatym młodzieńcem, którą jeśli znamy Ewangelię, to powinniśmy dobrze znać. Przychodzi do Jezusa i mówi, no Jezu, chcę iść za tobą, ja to skracam wszystko, bo nie mamy czasu. Jezu, chcę iść za tobą. Jezus mówi, no dobra, to sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj to wszystko ubogim i idź i naśladuj mnie. I można byłoby wysnuć właśnie taki wniosek. O, hola, hola, w takim razie muszę sprzedać wszystko, co mam, bo tylko wtedy będę mógł iść za Jezusem. Ale nie mija kilka rozdziałów i mamy sytuację następną, kiedy Jezus spotyka następnego bogatego człowieka, to jest setnik, który potrzebuje, żeby Jezus uzdrowił jego syna. I co Jezus mówi w tej sytuacji? No nie, hola, hola, kolego, ale musisz wszystko sprzedać i jeśli wszystko sprzedasz i przyjdziesz do mnie, no to wtedy ja cię wysłucham, bo bogactwo jest złe, musisz się go pozbyć. Bynajmniej nie mamy takiej sytuacji. Jezus bez żadnej skargi, bez żadnego zarzutu uzdrawia jego syna. Więc widzimy doskonale, że Jezus absolutnie nie potępia ludzi za sam fakt posiadania pieniędzy, ale tak jak zawsze zwykł to Jezus robić, Jezus patrzy na serce i na to, co ten człowiek tak naprawdę z tymi pieniędzmi w swoim sercu, w swoim umyśle chce zrobić i czy pokłada w nich nadzieję, czy nie. No i właśnie Jezus opowiada w pewnym momencie taką przypowieść. Przypowieść o człowieku, który stwierdza, no kurczę, dorobiłem się naprawdę niezłej kasy, mam dużo jakichś tam dóbr, no to muszę wybudować nowe magazyny, żeby to wszystko mi się pomieściło, bo już się mi to po prostu nie mieści w tych moich starych magazynach. I w tym momencie Bóg ingeruje i mówi, głupcze, co robisz? Parafrazując oczywiście. No i można byłoby powiedzieć, a widzisz człowieku, trzeba było tyle gromadzić. Ale w jakim momencie Bóg do niego mówi głupcze? W momencie, kiedy ten koleś stwierdza, o, nareszcie, mam tyle dóbr, na tyle lat, po prostu nic nie jest w stanie mnie ruszyć, jestem całkowicie zabezpieczony, no moja przyszłość naprawdę jest zapewniona, luz, mogę sobie odpocząć i pokłada po prostu nadzieję w tym bogactwie, tak to widać z tego fragmentu. W tym momencie właśnie Bóg mówi do niego, głupcze, co robisz, co robisz człowieku? Nie karci go prędzej za to, że tam po prostu zbierał to bogactwo, ale właśnie w momencie, kiedy on zaczyna pokładać w nim nadzieję. I doskonale to koresponduje z taką sentencją Jezusa, która jest często cytowana. Gromadźcie sobie skarby w niebie, a nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi. I to wszystko, cały ten jego wywód jest zakończony takim zdaniem, bo gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. Ale już tutaj od razu widać po trochę głębszej analizie, że totalnie nie chodzi tutaj Jezusowi o pieniądze, tylko chodzi mu o skarb. I nie wiem, czy przypominacie sobie taką postać z literatury, oczywiście mówię tutaj o Gollumie. Gollum, który jak nazywał ten swój mały pierścionek, dla którego był w stanie zabić? My precious, mój skarb. Taki pierścionek, no nie wiem, ile tam mógł kosztować, ale relatywnie mało w stosunku do tego, jak Gollum się do niego zachowywał. Więc można powiedzieć, że taka drobna rzecz, mała rzecz może dla nas również stać się skarbem i absolutnie nie chodzi tutaj o ilość pieniędzy. Zresztą możesz mieć 2 złote w portfelu i pokładać w nich taką nadzieję, że Bóg cię za to skarci, a możesz być milionerem i w ogóle może ci nie zależeć na tej kasie, możesz używać jej naprawdę do dobrych rzeczy, możesz nie pokładać w niej nadziei i wszystko będzie w porządku. Bo jeśli mówimy o ilości, to jaka ilość jest potrzebna, żeby stać się człowiekiem bogatym? Jeśli nawet wszystko sprzedam i stanę się takim osiedlowym, sklepikowym żulem przysłowiowym i będę miał na sobie tylko ubranie i co jakiś czas dostanę coś do jedzenia, to i tak jestem 10 razy bogatszy od jakiegoś dziecka w Afryce, które nawet nie ma czegoś takiego. Więc ewidentnie widzimy tutaj, że nie chodzi tutaj o ilość pieniędzy, ale o nasz stosunek do nich, o pokładanie nadziei. I ktoś to bardzo ładnie opisał znowu w internecie, chyba to był jakiś ksiądz. Bardzo mi się podoba to zdanie. Majątek, analogicznie do łaski, nie jest nasz, ale jest nam dany po to, by udzielać go innym. I o tym Biblia też mówi. My mamy kasę po to, żeby czynić dobro dla innych ludzi. I dalej ten człowiek pisze, kieruje nim logika darmowego daru, ciągłego otrzymywania i udzielania. I to jest bardzo proste. I Biblia na ten temat naucza. Masz coś, masz jakiś dar od Boga, to mogą być pieniądze, to mogą być talenty, to może być czas. To nie jest twoja własność, tylko to jest po prostu coś, czego powinieneś używać dla Boga i powinieneś czynić dobro dla innych ludzi. Taka jest nauka biblijna. No i chyba jest werset, który nam właśnie dobrze może podsumować te rozważania. Korzeniem wszelkiego zła są pieniądze. A nie, przepraszam, tam jest inaczej napisane. Korzeniem wszelkiego zła jest miłość pieniędzy. Okej, wydaje mi się, że wymiana argumentów była dosyć ciekawa i mamy nadzieję, że merytoryczna. Oczywiście, jak zawsze, ankietki proszę sobie tam wypełniać. No i oczywiście dyskutować i pisać komentarze.
A kolejny odcinek to odcinek numer 10 i zarazem jest to ostatni odcinek naszej pierwszej serii.
Nie będziemy dzisiaj robić standardowego, tradycyjnego losowania cukierkowego, bo prawdopodobnie przyszły odcinek będzie miał nieco inną formę, a co najważniejsze, przedstawimy wyniki wszystkich dotychczasowych ankiet.
Co nie oznacza oczywiście, że kończymy z nagrywaniem. Mamy, tak jak już wspominaliśmy ostatnio, kilka nowych pomysłów, także zachęcamy Was do tego, żebyście subskrybowali i oglądali nas po prostu. Także do następnego odcinka.